Przede wszystkim chcieliśmy przybliżyć historię powstańców wielkopolskich wywodzących się z Mosiny i terenów wokół Mosiny.
24 stycznia w Mosińskim Ośrodku Kultury miało miejsce spotkanie historyków z rodzinami powstańców wielkopolskich. Uczestnicy wysłuchali prelekcji historycznej Jacka Szeszuły. Zaproszeni goście także podzielili się swoją wiedzą z okresu powstania.
Docieranie do źródeł. No to jest takie coś, że raz tropy prowadzą we właściwym kierunku, a raz po raz człowiek się pomyli. Natomiast liczy się tutaj skuteczność, cierpliwość, która daje efekty.
Chcemy dotrzeć naprawdę do wszystkich bez względu na to, czy oni są pochowani w Mosinie, czy tylko mieszkali, czy urodzili się, no, ale przeogromna jest to trudność. To taka praca naprawdę benedyktyńska, żeby znaleźć te osoby, czy odnaleźć kontakty do tych rodzin.
Spotkanie z rodzinami powstańców miało konkretny cel. Inspiratorom zebrania wiedzy o powstańcach zależy nie tylko na uchwyceniu historii tego okresu. Docieranie przez historyków do materiałów źródłowych i rodzin powstańców nie było i nie jest łatwe. Prosimy wszystkich, którzy mają stare dokumenty, zdjęcia, wiedzę na temat powstania wielkopolskiego i jego uczestników o kontakt z Mosińskim Ośrodkiem Kultury.